Ale zimno. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, idzie zima zła. Kogo kochasz aż po uszy, ciepłym słowem wnet się wzruszy, gdy dostanie tak taka. Bo my się zimy nie boimy, telefony w puch włożymy w pociesznego pingwina. Tak, tak.
Tak, tak, do każdego zestawu dodaję pingwinka futerał. Wybierz jedną z dwóch nowych tanich taryf i podaruj komuś ciepłe słowa na gwiazdkę.
Powiedz tylko tak, tak.
Nowe taryfy SIM Plus. W weekendy i święta rozmawiasz za grosze. A w dni powszednie taniej już od siedemnastej.
Szanowni Państwo, zajmiemy się dzisiaj zagadnieniem grosza. Występują następujące grosze. Złamany grosz. Ciężki grosz. Istnieje również pojęcie grosz do grosza, a będzie kokosza. Występuje też grosz za es em esa w popie. Dziękuję Państwu.
Tata dzwoni.
Staramy się jak najwięcej rozmawiać i żeby jakoś ten czas szybciej zleciał. Bardzo tęsknimy. On chce wiedzieć, co u nas, ja chcę wiedzieć, co u niego. On często dzwoni.
Adam wybrał Ideę Optimę. To ja go namówiłam.
Idea Optima to najlepszy wybór. Ogólnopolski zasięg. Kapitał minut. Co druga minuta gratis. W ofercie Idea Optima Nokia trzydzieści trzy dziesięć za jedyne trzydzieści trzy dziesięć netto.
Teraz możesz wysyłać krótkie wiadomości tekstowe S M S. SIM Plus. Piszesz S M S-y za grosze.
Z przyjemnością zapowiadam aż osiemdziesiąt siedem procent ludności w zasięgu czterech wyżów komórkowych. Niewielki Siemens wypogodzi plażowe torebki. Motorola z wapem rozchmurzy korzystających z internetu. Ericsson z klawiaturą do es em esów oświeci młodzież, a uczulonym na technikę ulży głośno mówiący starzym. Jak mówią starzy górale, jaki pop, taki rok. Życzę Państwu dobrego wyboru na cztery popy roku.
Pop łączy z ludźmi po Polsce całej.
Siemens S dziesięć. Tyle funkcji i prestiż. Siemens E dziesięć, niezawodny tak jak ja. Siemens S cztery Power, normalne narzędzie pracy. Siemens S osiem, pierożki przez niego zamawiam. Siemens S sześć, S sześć, super technologia, no i super cena!
Każdemu Siemens. Już od trzystu czterdziestu złotych z aktywacją, tylko w sieci Era G S M.
Idę pouczyć się z Bartkiem.
To kiedy wrócisz?
Jut- wieczorem.
A czego się uczysz?
Matmy, biologii i chemii. Takie tam.
Ja w twoim wieku miałem piątki.
No.
No. Może zaprosisz ją do nas na kolację?
Gosię? A właśnie chciałem ci ją przedstawić.
Idea Pop łączy z ludźmi najlepiej.
A to ma przedstawiać, że co?
Pomarańczowy jest metaforą, trudne słowo, telefonów na kartę, a zielony jest alegorią, jeszcze trudniejsze słowo, kosztowania złotówką. Co mi pan tu napisał?
Kopytko.
Mix. Telefony na kartę za złotówkę.